Holidays are coming, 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 holidays are coming. Tis the season, watch out, look around, something's coming, coming to town.
Witam cieplutko we Vlogmasie 13. Ja już jestem po pracy, nawet zdążyłam zaliczyć drzemkę, bo bez tej drzemki to nie wiem, jakbym nagrała tego Vlogmasa. Dniówka zleciała mi naprawdę raz, dwa, trzy, bardzo szybciutko i tylko szkoda, że każda dniówka tak nie leci, ale zazwyczaj po urlopie właśnie jest tak, że ta pierwsza dniówka szybko zlatuje, dlatego że w tym pierwszym dniu po urlopie zazwyczaj człowiek jest nieogarnięty, trzeba się ogarnąć, dużo rzeczy przyswoić nowych, także jakoś te godzinki lecą. Ale to nie koniec jeszcze mojej pracy, dlatego że jedną pracę firmową mam do wykonania w domu. Jak wiecie, co roku u nas jest organizowane Christmas Party. Jeżeli ktoś jest od niedawna na moim kanale, to w naszej firmie jestem właśnie organizatorką imprez, oczywiście z moją ekipą. Także na Christmas Party jest zawsze loteria. Do tej loterii zawsze dostajemy jakąś kwotę pieniędzy od firmy i wybieramy prezenty dla naszych współpracowników, które będą później na tym Christmas Party losowane. I ja właśnie z Pauliną przed moim urlopem jeździłyśmy właśnie od sklepu do sklepu i kupowałyśmy te prezenty na loterię. Tyle, że ja nie mogłam ogarnąć tego przed urlopem, bo wiadomo, przed urlopem się nie ma czasu na nic, także powiedziałam do działu HR, że ja to wszystko zrobię po urlopie i właśnie <laughs> nadszedł ten czas, że teraz muszę wystawić te wszystkie prezenty, sfotografować, opisać, wysłać maila. A przy okazji ja Wam pokażę te wszystkie rzeczy, jakie z Pauliną wybrałyśmy na loterię. Być może ktoś z Was zainspiruje się jakąś rzeczą na prezent dla swoich bliskich.
Jak widzicie, tych prezentów jest spora ilość. Jest jeszcze alkohol, którego z wiadomych przyczyn nie będę tutaj pokazywała na YouTubie, żeby mnie nie posądzili o promowanie alkoholu, ale jest taki zwyczaj tutaj w Irlandii, że często właśnie do loterii dawany jest alkohol. Kupiłam po prostu z każdego rodzaju alkoholu po jednej sztuce, a teraz biorę te wszystkie właśnie prezenty, układam, będę fotografować i przy okazji zrobię taki haul prezentowy. Zacznę od mniejszych rzeczy, czyli słodycze, które takim są obowiązkowym punktem, jeżeli chodzi o loterię, a więc wzięłam 3 opakowania przeróżnych takich właśnie słodyczy. Następnie zestaw świąteczny i w ogóle ja żałuję, że sobie nie wzięłam do domu. Jak mogłam w ogóle nie wziąć? Może się jeszcze wrócę właśnie do tego sklepu i będą te zestawy. Jest tutaj mydełko i kremik do rąk.
Powerbank to też zawsze się każdemu przyda. W ogóle, o, muszę cenę <laughs> ściągnąć. Zapomniałam o cenie. Także powerbank. Kolejna rzecz to są patyczki zapachowe o zapachu świątecznym. Bardzo ładnie pachną. Były również do wygrania w zeszłym roku na loterii. Następnie masażer. Masażer też się każdemu przyda. Czy to pomasować ręce, uda, nogi czy plecy. Też fajna sprawa, jeżeli chodzi o prezenty. Następna rzecz to jest maszynka z 5 nakładkami do włosów, do brody. Zestaw kosmetyczny dla kobiet, zestaw kosmetyczny dla mężczyzn i również tutaj mam takie maseczki, dwie. W środku jest taki milusi ręczniczek, jak ta kokardka do usuwania tych maseczek. Kolejna rzecz to czapka ze światełkiem LEDowym. Też bardzo fajna sprawa. Szybko się ściemnia, także można tym światełkiem sobie przyświecić w drodze powrotnej, na spacerach, czy ktoś wychodzi właśnie z psem. Także taka czapka też jest fajna jako prezent. Kolejna czapka to już jest wersja damska, bez światełka, ale w bardzo modnym w tym sezonie kolorze, czyli w burgundzie. Przepiękna taka troszkę blink blink czapeczka. Głośniczek JBL i powiem Wam, że takie maleństwo ma niezły power, dlatego że sprawdzałyśmy w sklepie z Pauliną i super gra. Nie wiem, to jest taka wersja Clip 5. Ja się nie znam na tych głośnikach, ale pewnie jak ktoś się zna, to już wie, o jaką wersję chodzi. Lampa solna, 100% naturalna, ze solą himalajską i ja sama też myślałam wielokrotnie, żeby sobie kupić taką lampę solną, dlatego że ma bardzo dużo zdrowotnych właściwości. Taki masażer dla kobiet do twarzy i zestaw literatek kryształowych z irlandzkiej marki. Tak się ta marka nazywa. Piękne szkła. Oni w ogóle bardzo piękne kryształy robią. Zawsze gdzieś tam jak chodzę do tego sklepu u nas lokalnego, to zawsze podziwiam te kryształy. Są również kieliszki, szampanówki, przeróżne rzeczy, ale takim właśnie najpopularniejszym zestawem, jaki zawsze bierzemy do loterii, to są literatki. I nagroda główna. Ja się śmieję, bo ja to nazywam frajer. No to jest po prostu taka beztłuszczowa frytownica, w której można po prostu robić wszystko. Ryby, kurczaki, no co tam Wam przyjdzie na myśl, można robić. Mój gumiś nawet z takiego urządzenia bardzo lubi kiełbaski. Takie polskie kiełbaski wsadza i smakują mu, mówi, że prawie jak z grilla, prawie. Słuchajcie, u nas co roku od kilku lat zawsze był tablet jako nagroda główna, nawet 2 razy do roku, dlatego że też mamy imprezę letnią. I na imprezie letniej również jest loteria i w tym roku postanowiliśmy zmienić troszkę tą nagrodę główną i stwierdziliśmy, że takie urządzenie to też jest takie uniwersalne urządzenie dla wszystkich, także i mężczyźni, i kobiety właśnie z takiego urządzenia skorzystają. Także zmieniliśmy nagrodę główną i proszę, jest frajer do wygrania.
A teraz będę się bawiła we fotografa. Muszę ofocić te wszystkie prezenty loteryjne i wysłać do HR-u.
Już nie mogę się doczekać, czekam na to cały rok.
Czas na herbatkę i okienko numer 13. I pod trzynastką jest herbata cesarska, brzoskwinia, skład herbata zielona, plasterki truskawek, kwiat słonecznika i aromat. Czas na kalendarz z perfumami i szukam trzynastki. O, dobra, widzę. Jeżeli chodzi o paczuszkę numer 13, to wiem, kto wybierał zapach, dlatego że z tyłu jest naklejka, a skoro jest naklejka, to zapach wybierała Ewcia. To jest ta Ewcia od perfum, która już mi jeden zapach wybrała. Banana Republic, także jestem ciekawa, czym mnie teraz Ewa zaskoczy. Co za zapach wybrała?
Santa baby,
Opakowanie zewnętrzne jest totalnie w moim klimacie, dlatego że ja jestem sroka i takie bling bling na mnie bardzo działa. A kompozycja pochodzi od marki Coach, linia Coach Dreams Sunset. Także otwieramy i przekonamy się, co to jest za zapach.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, and hurry down the chimney.
Zacznę od opakowania i powiem Wam, że gdybym czytała instrukcję obsługi, która tutaj jest na obrazkach, no ale oczywiście musiałam ją przeoczyć, to bym się dowiedziała, że tego kwiatuszka tutaj nie wyrywa się, <laughs> tylko po prostu się naciska, bo to jest aplikator właśnie, o. Ale tak trochę, no bo ja wyrwałam, dlatego pewnie tak muszę teraz porządnie nałożyć, żeby dobrze pryskało, bo na razie, o, teraz już jest ok. A więc nie wyrwajcie tego kwiatuszka, to jest po prostu już atomizer i to się używa do aplikacji perfum. Jeżeli chodzi o flakon, bardzo mi się podoba, zaskoczył mnie ten aplikator z kwiatuszka, ale uważam, że to jest taki uroczy detal. Moje pierwsze wrażenie to jest taki zapach z kategorii gourmand i na wstępie wyczuwam bardzo dużo takich świeżych owoców, słodkich, świeżych owoców, troszeczkę sorbetowych. Jest tutaj na początku troszkę musująco, szybciutko dochodzą kwiaty. I na ten moment wydaje mi się, że to jest kompozycja bardziej na jesień lub wczesną wiosnę, chociaż może później rozwinie się bardziej otulająco, dlatego że jest to słodka kompozycja, ale na ten moment nie otula. Ogólnie ze wstępu zapach podoba mi się, ale wiadomo, dłuższe testy zweryfikują wszystko. W ogóle mam ochotę użyć tej kompozycji jutro do pracy, także zobaczę, jakie będą reakcje innych, czy w ogóle takie reakcje będą i jak ten zapach będzie się na mnie długo utrzymywał. Także wybór zapachu na jutro dokonany i w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że jest to pierwsza kompozycja od marki Coach, którą mam w kolekcji. A na wishlistach jest ich kilkanaście, dlatego że bardzo interesowałam się tą marką kiedyś.
I tak powpisywałam na te moje wishlisty kilka zapachów, dlatego że ma dość taką pokaźną kolekcję. Jeżeli znacie jakiś zapach od marki Coach godny polecenia, wasz ulubiony, to oczywiście zapraszam do komentarzy, piszcie, który właśnie zapach z tej marki lubicie i polecacie. A Tobie, Ewcia, dziękuję bardzo za wybór kolejnego zapachu do mojego kalendarza perfumowego.
Santa baby, an outer space convertible to light blue.
Spójrzcie, co ja przed chwilką odebrałam. Jest to paczuszka od jednej z Was, od Angeliki, która jest ze mną od samego początku, jak tylko założyłam kanał na YouTubie. Jejku, Angeliko, ja się tak wzruszyłam. Dziękuję bardzo za to wszystko, co mi przysłałaś. Naprawdę takie rzeczy mnie najbardziej rozczulają i wiecie co, to są takie drobne rzeczy, ale dawane od serca. Spójrzcie w ogóle na tą zawieszkę, jaka jest piękna, słodka i w ogóle ze świąteczną kratą. No cudowna. Ja w ogóle wzruszają mnie takie rzeczy. Przepiękne życzenia świąteczne. Dziękuję za te życzenia. Tutaj jest coś, co Angelika mi co roku wysyła. Są takie bileciki do prezentów i te bileciki są malowane przez osoby niepełnosprawne, które nie mają rąk i malują nogami, stopami albo ustami. Także przepiękne prace, przepiękne kolejne bileciki będę miała do prezentów, żeby doczepić. Tutaj mydełka. Ojejku, aż mi z wrażenia wypadają z rąk. Mydełka. Pani Walewska, nawet nie wiedziałam, że pani Walewska ma mydełka i pewnie te wszystkie kolory odpowiadają perfumom, dlatego że również są perfumy różowe, białe, niebieskie. Także pewnie to są mydełka o zapachu tych perfum. I następnie tutaj są podkładki na kawę, na herbatkę, maseczki. Ojejku, to jest fajna maseczka. Ja ją miałam właśnie na urlopie, kupiłam i wypróbowałam sobie w domu. Miałam tylko jedną, ale jest naprawdę bardzo fajna i mam kolejną, jeszcze dodatkowe jakieś tutaj maseczki. Dziękuję, Boże. A to jest z Perfekty. A, pod oczy, super. Herbatka, żurawinka. Ja jestem miłośniczką herbat, także mnie każda herbatka cieszy. Porzeczka. I troszeczkę słodyczy. Raffaello. Pomadka. Te pomadki są takie dobre. Haribo. Kolejne zawieszki. Sweterek. Mikołaj. Z całego serca Ci dziękuję za tą paczuchę.
Dziękuję Wam pięknie za kolejny wspólnie spędzony dzień. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru i zapraszam Was na jutro na Vlogmas numer 14.